Z tej strony Nikola i witam już Was w kolejnym odcinku z tematyki Miraculous na tym kanale. W odcinku porozmawiamy na temat, czy moc czarnego kota jako moc niszczenia jest równoległa pomiędzy mocą stworzenia. I o tym porozmawiam. Jest to podobnie komentarz, tak naprawdę temat zaczerpnięty z komentarza Marleny. Oraz to jest chyba przedostatni temat, który tutaj widzę. I dzisiaj porozmawiam właśnie na ten temat. I co ja sądzę o tym? Moc niszczenia tak naprawdę ja uważam, że jest bardziej ryzykowna, bardziej niebezpieczna, bo sam fakt, to jest moc niszczenia. Mogliśmy już dostrzec w wielu przypadkach, jak moc, która tak naprawdę wytrąca się spod kontroli, jest niszcząca. Słyszeliśmy wiele opowieści mistrza Fu, gdzie wspomniał, że wyginięcie dinozaurów było powodem plaga. Na potrzeby tej historii było tak pokierowane. I to dostrzegamy, jak ta moc jest wręcz niszczycielska. Widzieliśmy też również z odcinka Cat Blanc, jak moc, którą operuje Adrien, jako moc taka ogromna, mogła wręcz zniszczyć wszechświat. Tak naprawdę. Więc ta moc dla mnie wydaje się bardziej niebezpieczna niż moc stworzenia. Bo moc stworzenia można opanować. Tak naprawdę nie straciła kontroli nad własną mocą. Tiki owszem, ale nie wydaje mi się, żeby ona była tak ryzykowna jak moc niszczenia. I tak, obie te moce są równoległe do siebie, ale wydaje mi się, że przez tą samą inwencję, że to jest destrukcja, to jest niszczenie, jest bardziej niebezpieczna niż moc tworzenia, kreacji czegoś nowego. Czy możemy tak naprawdę też spojrzeć na to, że możemy sobie stworzyć coś odrębnego, na przykład odrębny świat za pomocą Miraculum Biedronki? No, tego nie jestem pewna, bo nie zostało nam to ukazane. Jeśli moc jest tak samo równoległa jak moc niszczenia czarnego kota, który mógłby zniszczyć wszechświat, to może tak się dziać. Ale właśnie dla mnie wydaje się, że właśnie ta moc jest bardziej ryzykowna. I posiadacz, który ma władzę nad tą mocą, musi wykazywać się naprawdę dużą refleksją, na przykład dużym spokojem. Może i tego nie dostrzegliśmy po tak naprawdę Adrienie w pierwszych sezonach, jednak potem mogliśmy zobaczyć, jak on zaczął panować nad sobą, ale również miał panowanie nad tą mocą. Jako Cat Blanc panował nad mocą, bo to widać, że panował. Jednak jak został pierwszy raz zakumizowany przez Gabriela, co widzimy we wspomnieniach, to stracił tą kontrolę i zniszczył nie tylko świat, ale też część księżyca, więc utracił kontrolę. Ale potem jako Cat Blanc miał wpływ na swoją moc. I ważne to jest właśnie posiadanie, by posiadacz Miracle Kota miał kontrolę nad tą mocą, która może się wymknąć spod kontroli. Bo również dostrzegaliśmy, że zwykły podmuch oddechu, tak zwany przez Plaga, zniszczył pół Paryża. Bo mogliśmy to zobaczyć. Więc ta moc dla mnie jest bardziej ryzykowna. I czy się współgra z mocą tworzenia? Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie tak naprawdę, bo jeśli wiem, że moc destrukcji czarnego kota jest tak bardzo ryzykowna, że może zniszczyć wszechświat, czy moc Biedronki może stworzyć nową rzeczywistość, nową tak naprawdę świat? Wiem, że tak naprawdę wypowiadając życzenie jest pisana historia od nowa. Więc być może tak się dzieje. I te moce są tak samo równoległe. Ciężko mi jest naprawdę odpowiedzieć na to pytanie. No i nie wiem, co mogę wam więcej powiedzieć. Trudno mi jest odpowiedzieć na to pytanie tak adekwatnie. Nie będę przedłużać bezsensownie tego odcinka. To jest taka moja subiektywna opinia na temat tego tematu, który został zarzucony. I oczywiście, skoro widzimy się przed Sylwestra, ja wiem, że życzyłam wam w poprzednim odcinku, ale życzę wam szampańskiej nocy sylwestrowej. Tak naprawdę spełnienia tak naprawdę postanowień na nowy rok. I oczywiście <laughs> zachęcam Was do zostawienia łapek w górę, komentarzy oraz subskrypcji na tym kanale i oczywiście dzwonka, żebyście powiadomieni o kolejnych żebyście otrzymywali powiadomienia o kolejnych odcinkach. Oczywiście zapraszam Was na social media, które są w opisie tego odcinka i zapraszam Was na mojego Wattpada. Tam znajduje się historia o rodzeństwie Rivierów, którzy po kilkunastu latach dowiadują się, że są rodzeństwem. Ona porzucona w domu dziecka, on już nieco dorosły już chłopak, który dowiaduje się od umierającej matki, że ma młodszą siostrę i musi podjąć decyzję, czy zdecyduje się odnaleźć tę dziewczynę, czy zdecyduje się tak naprawdę ją przygarnąć do siebie i jeśli tak, jak będzie wyglądać ich relacja, jak będzie budowana i jak tak naprawdę bohaterka odnajdzie się w nowym miejscu. Jest to młodzieżówka, jest to obyczajówka, więc jeśli jesteście zainteresowani, to serdecznie zapraszam. Link jest w opisie odcinka. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. No i cześć!